Poczekaj, pokażę ci mapping Dronekiego.
Wow! Wow, ej stary, widziałeś to? Ale głupie! Co to jest w ogóle? Co to w ogóle ma być? Chodź, zobacz. Ja nie wiem, nie, ja nie wiem, co to jest. Kto na to pozwolił? Kto na to pozwolił? Ja się pytam, dlaczego to tu jest? Dlaczego?
Twój mapping się, jak twoje życie. Nie wiem, co ty sobą reprezentujesz, chyba Żydów rozstrzeliwujesz. Nic mnie nie zrobisz, głupi przegrywie. Jedyne, jaki roch wykonasz, to się wykastrujesz. Dronek mappingo robić nie umie, Pepe od ciebie lepiej pracuje. Pierdodziej to chyba jest twoja żona, gdyż wy na Discordzie robicie w Konorowa.
Au madafaka. Twój mapping to sraka. Anonimem lepiej zostań, gdyż twój głos to śmietnik rozsrań. Zginiesz już ty mapierdzie, lepiej będzie, jak pan odejdzie. Widziałem, że grasz w pornbalu, niech zmolestują cię po dupalu.
Hach, nie masz już argumentów, nie dziwię się, jak oskamowałeś już tylu maperów. Przestań się zażalać plebsie, było trzeba kupować wyświetlenia w Biedrze? Andrzej Doda w Warszawie wyznał, że takiego rodaka na Syberię by wysłał. Zderzak pierdodziej i zmolestowana świnka, to już w komplecie, twoja walnięta rodzinka. W Konorw to chyba twoje węglowodany, bo bez niego byłbyś obsrany. Polska, Czechy i Słowacja to Słowianie, a nie seksnacja. Przywitaj się chociaż, gdy na live mój wchodzisz, bo wjeżdżasz, że skasujesz mi konto, jak tak skąpisz.
Au madafaka. Twój mapping to sraka. Anonimem lepiej zostań, gdyż twój głos to śmietnik rozsrań. Zginiesz już ty mapierdzie, lepiej będzie, jak pan odejdzie. Widziałem, że grasz w pornbalu, niech zmolestują cię po dupalu.
Wow! Wow, ej stary, widziałeś to? Ale głupie!
Gimper, zamknij ryj, ty lepiej rapować nie umiesz, te twoje jesteś niepowstrzymany. Ha ha ha, ale gówno, idź się schować, wiesz co? Idź na szafot.